Witam bardzo serdecznie, z tej strony K M X sto dwanaście. Witam was w osiemnastym odcinku z gry LEGO Star Wars The Video Game. Przepraszam, w LEGO Star Wars dwa The Original Trilogy, oryginalna trylogia, z, to już nie jest LEGO Star Wars The Video Game, no widzę, że nadal będę to niestety pamiętać. Dobra, mniejsza. Zaczynamy ostatni poziom w tej grze, do Gwiazdy Śmierci. Więc czas zakończyć już tą fabułę, no bo oczywiście już samej gry nie porzucę, bo będę ją przechodzić na sto procent, więc no jest to jakieś wyzwanie, może czy takie wielkie bym nie powiedział, ale e, tak jak mówiłem, jeśli chodzi o tryby fabularne poszczególnych poziomów, że jeśli mi się nie udało, tego wam nie pokażę. Myślę, że jak będę grać w trybie swobodnym, to będę chciał zbierać te klocki czerwone, które mi są najważniejsze. Jakie ja będę miał, czyli tam razy dwa, razy cztery, razy sześć, razy osiem, razy dziesięć i to będę miał, to od razu też zrobię tak naprawdę już resztę. No i dla mnie najważniejsze jest zdobyć tak naprawdę, no w sumie najwięcej, żeby było razy dziesięć. No i dobra, ostatnia misja w grze. Widzę, że zaczyna się oczywiście z tym lataniem, więc jakoś ja nie do końca się z tym cieszę, jeśli ja mam być szczery. No właśnie, bo od razu oczywiście zginę. Nie wiem, czy ja trafię w to. Nie wiem, w co ja tak naprawdę trafiłem w zasadzie. Nie wiem za bardzo, co ja mam tak naprawdę strzelać i do kogo. Aha, muszę...
Dzięki. Naprawdę nie dziękuję. Muszę pozdobywać te kule. A, ja muszę pozdobywać od tych. No, no takie spoko bym powiedział, ale... Dobra, trzeba porozwalać. Fajnie byłoby, gdyby te działka dałoby się szybciej rozwalić, gdyby nie oni. Nie wiem, ile to ma życia, że się nie chce w końcu to rozwalić. Ej, rozwalisz się w końcu? Dobra, rozwal to. Dobra, i to od razu rozwala też to, dobra, to warto to wiedzieć, że też od razu się to rozwala. To jest bardzo dobry wniosek. Ja wam dam do mnie strzelać. Powinniście płakać o to, że byłem dobry i wyrozumiały. Dobra, kabum. Dobra, nieco pozbierane. Nieco pozbierane, dobrze, dobrze, ale dalej. Dobra, tutaj jest do zdobycia. O, bardzo dziękuję. Od razu to. To idealnie. Od razu do zniszczenia. Pięknie. Okej. Ale jeszcze jest gdzieś. Jeszcze jest gdzieś jakiś, ale nie wiem gdzie. Dobra, padnij w końcu, co ty na to? No, padnij, dziękuję. A co się stało z tamtą amunicją ostatnią, którą miałem? Przepraszam bardzo. No.
No i dobra. Więc teraz niszczymy tak naprawdę to wszystko. Dobra. No, come on. No co to ma być? Ech. Takie poziomy to ja nie lubię. Jeśli ja mam być szczery, ja z-, za takie poziomy to ja mogę powiedzieć sorry, ale nie. Że nie jest to taki do końca dobry poziom, jakby się wydawało. Dobra. Jest ten mini zestaw trzeci. No przestańcie mnie niszczyć. Naprawdę, nie przeszkadzajcie mi, a ja będę zadowolony. Co to jest za tak... Co to ma być? Ja się pytam. Dobra, do, do widzenia.
No, padnij, padnij w końcu. Dobra. Jeszcze jedno. A oni nie dają mi spokoju. I tak wolę wziąć trzy. I trzy. Dzięki. Naprawdę nie dziękuję za to, co mi zrobiliście. Co za wredni. Co za wredni. Wredni. O, nawet ja nic nie widzę. No. Kamera oczywiście taka, żeby nie była zbyt piękna i przyjemna. Dobra. Dawaj, dawaj. Dobra, zawracam. Proszę się nie wtrącać, będę zadowolony. Coś chyba powiedziałem, że ja będę zadowolony, jak się nie wtrącisz. Jedno serce, chyba kogoś powariowali. Jest. Jest. Dobra, to już nic. Ech. Naprawdę, wy jesteście jakimiś wrednymi. No co za... Dziękuję. Dobra. Reaktor tego głównego został. Nie, no super, fajnie.
Co najlepsze, ja nic nie widzę, to jest o wiele lepsze. No, dziękuję. Nic nie widzę przez tą kamerę. Ech. No nie dziękuję. No. No daj mi się już ruszyć, co ty na to? Co jest? Co to było? No co to było? Nie wiem, czy to słyszeliście, ale co to było? Jakiś błąd, czy co? Nie no, to jest nie do uwierzenia. Cały czas strzelam do tego, a jeszcze ci przeszkadzają. Czemu to nie może działać u nich? Odczepcie się. Dziękuję. Nie wiem, czy jest gdzieś, abym mógł... Ja nie mogę nawet wrócić, bo kurczę, tamten się odzywa. Dobra, biorę ze sobą kulki, nie wiem, co tam będzie, ale idę to... Walę. Ja już i tak mam tak naprawdę tę kolarę. Kolarę. Koraliki? Nie wiem, jak to nazwać, po prostu mam uzbierane określoną ilość monet i tyle. Do widzenia. Ale mnie denerwujecie. Dzięki, naprawdę. Gdzie jest ten drugi? Miałem tu chyba trzy naboje. Albo nie wiem już. Dla mnie ważne jest to, żeby sprawdzić, co tutaj jest. Proszę się nie wtrącać. O! Czerwony klocuszek. No przynajmniej to jest jakieś zadowolenie. A wy jesteście moim niezadowoleniem. No fajnie. No, dziękuję. Nareszcie.
Gdzie jeszcze jest to do rozwalenia? Gdzie? Gdzie się pytam? No rozwal to, dziękuję. Dziękuję. Ech. Nie wtrącaj się. Jest, udało się. Och. Aha, jeszcze ja muszę... Aha, teraz muszę wracać. Okej, rozumiem. Czyli teraz muszę wrócić po te... No oczywiście, że ktoś musiał mnie trafić. Jak żeby inaczej. Dobra. Fajnie, naprawdę fajnie. Zamknij się. Do widzenia. Trzeba to jeszcze ostatecznie rozwalić. Chyba że zaraz mnie rozwala, rozwalą. Do widzenia. Dziękuję. Och, nareszcie. Ale to oczywiście nie koniec. O, piąty mini zestaw, co ciekawe, zdobyłem. Okej. Nie wiem jak, ale okej. Ja totalnie nic nie widzę. Jeśli ja mam powiedzieć naprawdę, ja tak czasami nic nie widzę teraz w tym poziomie. O, szósty mini zestaw, nie wiem jak. To strzelam na ślepo, chyba i trafił. To jest tak zwane, o, może, może ci się coś uda zdobyć. Mówię, może, bo nie musi. Siódmy mini zestaw, nie wiem jak.
Poziom ukończony, uff. Nie wiem, jak zdobyłem te mini zestawy. Nie wiem, czy nie pominąłem, ale jeśli udało mi się tak naprawdę, jeśli udało mi się... O, wynik razy dziesięć. Dziękuję. Dziękuję. Razy dziesięć. Takiego potrzebuję zapasu, ale podejrzewam, że będzie kosztować z jakieś miliardy, nie wiadomo ile. Mam nadzieję, że mi starczy, ale podejrzewam, że nie. Nie wiem, jak zdobyłem te mini zestawy, po prostu strzelałem, ja nic kompletnie nie widziałem. Nie wiem, czy jeśli czy gdzieś pominąłem, chyba w tych, gdzie nie mogłem, więc jeśli to tylko to było, w tych miejscach to tak naprawdę też poziom zrobiłem już prawie na sto procent. Koniec historii. Dziękuję. Wow, ale się jestem w szoku totalnym. Proszę bardzo, ukończyliśmy w tym momencie powrót Jedi. Wow, bardzo się cieszę. Prawie pięćdziesiąt procent gry. Prawie, no ale to dobrze. Dobrze to pokazuje, że jest dobrze. I mnie interesuje jedno, bo postaci już mamy, podejrzewam, wszystkich i tu ceny dla mnie niektórych to jest takie, o kurcze.
E, Hołd, super. Księżniczka Leia jako więzień. Strażnik, Bib Fortuna, Kwarcista, Boba Fett sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, ulala. Strażnik, Imperator dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale to nie jest najdroższa postać. Admirał Ackbar, Ben Kenobi jako duch, patrzcie na to. Milion sto, milion, milion dwieście tysięcy jako duch. Ale jeśli kupujesz z duchami, nie otrzymujesz żadnych obrażeń. To jest coś najpiękniejszego, więc przez całe mógłbym wydać na Jodę, lecz tego nie zrobię, bo to sobie zostawię w pewnym odcinku, gdzie wszystko wykupimy, tak jak to zrobiłem w poprzednim, ale to też trochę zajmie, więc podejrzewam, że ten odcinek sobie poczekacie, chyba że postanowię, że chociaż będę miał odpalone te bonusy, więc to też będzie łatwo. Bosk, Dengar, cztery Lom, myśliwce, proszę bardzo, Darth Vader, Bobowie, Steam, Prom Imperialny. Fajnie, ale trzydzieści milionów. No to niestety nie zdobędę tego razy dziesięć. Tutaj pakiet tego, kod T B C cztery. Jakoś niespecjalnie to widzę, ale trzydzieści milionów. No to pokazuje, że dwadzieścia dziewięć milionów tak szybko nie zdobędę, więc niestety, ale ten wynik razy dziesięć sobie zostawię. No to nie wiem, część znaleziono, ale cóż. Mogę sobie wykupić tutaj te klocki. Nie wykupię, bo tu nie ma sensu. I tak, mnie interesuje, bo tutaj część szósta, fajnie, super, tu część piąta. Ale cały czas tu nie ma. Nie wiem, czy muszę mieć pewną postać odblokowaną. Ja chyba wiem, że chyba mi się odblokowała. Muszę mieć kogoś z jakiegoś najemnika właśnie. Nie pokazałem jeszcze, gdzie do końca jest tu. O, do gniazd, do Gwiazdy Śmierci. Proszę bardzo, możecie sobie tak popatrzeć. Tutaj właśnie są te mini zestawy, które zdobywamy. No, to jest właśnie takie dookoła sobie przejście. Więc to pokazuje właśnie, ile udało się zdobyć. I to jest, to oczywiście wam pokażę wiadomo kiedy indziej. Muszę zebrać więcej złotych, no sześćdziesiąt. No to na razie jeszcze nie. Ale spokojnie, wszystko tak czy siak odblokujemy. Więc myślę, że też pokażę właśnie wam każdy tutaj bitwa na hołd. Każdy z tutaj mini zestawów. O, tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli maksymalna ilość złotego klocku w tej grze. E, tutaj atak rebelii, ucieczka z Gwiazdy Śmierci, tu na Księżniczce, czyli o, tutaj są te pierwsze. Poprzez pustkowie, nie? Ale tutaj.
Tutaj jest ten pierwszy poziom, który nie mogłem nic go zrobić. Dobra, więc tak. To oczywiście razem sobie popatrzymy w to, kiedy zakończę serię, to można te klony i tak dalej, ale czterdzieści trzy przecinek siedem, no jakoś nie tak do końca jest fajnie, ale niestety, jeśli ja chcę wiele rzeczy, muszę wykupić pewną postać. Niestety, z bólem serca muszę teraz taką postać kupić. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy. Boba Fett za drogo, powiem szczerze. Ale potrzebujemy łowcy. Jakby mogę Greedo, ale jeśli ja wiem, że później... Dobra, trudno. Wykupię Boba Fetta. Specjalnie go wykupię. Mam nadzieję, że się pojawi. Byłoby bardzo miło, gdyby się pojawił. No bo oczywiście Boba Fett jest bardzo potrzebny. Bo wiele rzeczy muszę zdobyć tak naprawdę. Więc dobra. Teraz będzie trzeba przechodzić tak naprawdę poziomy. Cały czas na razie nie jest zablokowane, bo na razie nie mogę nigdzie znaleźć Boba Fetta, a byłoby bardzo miło, gdybym miał Boba Fetta. To by bardzo mi ułatwiłoby sprawę, przynajmniej, żebym sprawdził, czy mogę teraz to odblokować, no ale na razie nie. Więc tak, tutaj zacznijmy sobie powtarzanie poziomów Nowej Nadziei. No mam postaci nieco odblokowanych, mam nadzieję, że mi wystarczy. Nie będę nic więcej kupować, bo właśnie Boba Fett jest takim potrzebnym, jednym z takich potrzebnych. Mam nadzieję, że to będą tak naprawdę już wszyscy. O, księżniczka Lek Boush, ciekawe. Dobra, więc nie wiem, czy mam tą postać w sumie. Jeśli tak, trochę skopałem, aby wykupić tamtą postać, ale dobra. W następnym odcinku będziemy sobie powtarzać właśnie te poziomy. Na pewno w jednym odcinku tego całego nie zrobimy, bo oczywiście nam zostało jeszcze tutaj. Aha, jak się wychodzi z gry, to trzeba jeszcze raz zbudować, okej, rozumiem. Też ta premia. Więc też tą premią się zajmiemy. Więc jak ukończymy to całe oraz no jednak w trybie fabularnym będę musiał zdobyć, ale tak jak mówię, jeśli chodzi o te tryby fabularne, ja będę chciał na razie pozdobywać mnożniki monet, a potem tryb fabularny sobie już zrobię poza tym nagrywaniem, bo to nie ma takiego sensu wam pokazywać, ale dopiero kiedy zdobędziemy odpowiednie mnożniki monet. Więc dobra, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. No i co? Trzymajcie się, no i cześć. Nara!